Witam serdecznie Was, moi drodzy, kłania się Łukasz M. Dzisiaj na filmie zrobimy uzupełnianie albumu Road to Russia. Powkładałem już karty bazowe, żeby to nie trwało długo. Popatrzcie, taki plik kart jest do włożenia. Są to wszystko karty specjalne. Już poukładałem zespołami, żeby nie było zamieszania. Na pierwszej stronie nie będzie nic wkładane, nie ma żadnej karty tutaj. Dopiero zaczynamy od Belgii. I z Belgii mam dwóch zawodników do włożenia. Jest to Axel Witsel numer 5 i Lukaku numer 6. Czyli obie karty znajdą się tutaj obok siebie. Jak widzicie, już troszeczkę bazówek jest w środku. Można powiedzieć, że połowa kart, ponad połowa już jest zapełniona, jeżeli chodzi o Belgię. Z Chorwacji mam również dwóch zawodników. Modric numer 5 i Mandzukic 14. Modric będzie tutaj, natomiast Mandzukic tutaj. Musimy oczywiście przewrócić karteczkę, żeby włożyć kartę. No tutaj jest jeszcze więcej kart uzupełnionych, jeżeli chodzi o Chorwację. Dalej mamy Danię i tutaj również dwie karty, numer 5 i numer 6, Kier i Eriksen. Dania włożona, lecimy dalej. Anglia. Tutaj jest tylko jedna karta i jest to Dele Alli numer 13, czyli tutaj. Tak wygląda Anglia. Dalej Hiszpania. Tutaj mamy dwóch zawodników. Ramos numer 5 i Iniesta numer 14. Czyli piąteczkę tutaj wkładamy. Jak widzicie, Defensive Roki numer 5 tutaj wchodzą. No tutaj akurat jest key player, czyli nie ma wszędzie tak samo. Czternastka będzie tutaj. Dalej Finlandia. Tutaj mam jedną kartę. Goal Machine numer 6. Francja. Również jedna karta. 13. Patrice Evra. Tutaj.
Niemcy. Z Niemiec mam w sumie 3 karty. Neuer, Müller i Hummels. Czyli dwie karty idą obok siebie, piątka i szóstka. A czternastka będzie tutaj. Węgry. Z Węgier mam również 3 karty. Piątka, szóstka i czternastka. Szalaj, Gera i Dżuczak. Włochy. Z Włoch są aż 4 karty. Piątka, szóstka, trzynastka i czternastka. Bonucci, Verratti, Immobile i Buffon. Karty w środku, lecimy dalej. Holandia. Dwie karty. Depay i Strootman. Numer 5 i 13. Włożone, gotowe dalej. Norwegia. Dwie karty. Trzynastka i piątka. King, Goal Machine i Fans Favorite Henriksen. Czyli jak możecie zobaczyć, tutaj są karty specjalne wkładane. Przynajmniej na razie. Dalej. Mamy Polskę. Jest tutaj tylko Arkadiusz Milik na razie, numer 6, Goal Machine. Z Portugalii nie mam nikogo do włożenia. Dopiero Rumunia. I tutaj są dwaj zawodnicy. Tatarustanu numer 5 i Stanciu numer 13.
No i tutaj już jest strona, gdzie wkładamy z tej właśnie strony. Dalej Rosja. Z Rosji nie mam nikogo. Szwajcaria. Trzech zawodników. Numer 5, 14 i 13. Czyli tutaj musimy znowu na odwrót. Wkładamy teraz, a tutaj z tej strony. Kolejny zespół Szwecja. I tutaj dwóch zawodników. Piąteczka i czternastka. No dość dużo jest Szwedów już w środku w albumie. Kolejny zespół to Turcja. I tutaj mamy numer 5, Hakan Çalhanoğlu. Dalej mamy Walię. I tutaj jest dość dużo kart, 3 w sumie. Piątka, szóstka i czternastka. Ok, Walia zakończona. Teraz mamy Argentynę. I tutaj mamy top playera Messiego numer 14, Higuain numer 5, Mascherano numer 13 i Angel Di Maria numer 6. Argentyna włożona dalej. Brazylia. Z Brazylii dwóch zawodników. Marquinhos numer 5 i Paulinho numer 6. Kolejny zespół to Chile. Jedna karta, numer 5, Medel. Obok siebie będzie karta bazowa i Defensive Rock. Kolumbia. Tutaj mamy dwóch zawodników. Falcao i James Rodriguez, numer 6 i 13.
No i na samym końcu została mi jeszcze karta z Meksyku, numer 5. Wkładamy ją tutaj. I takim sposobem włożyliśmy wszystkie karty specjalne, które do tej pory trafiłem. Tutaj jeszcze mamy Nową Zelandię i Australię, ale jak widzicie, nie ma na razie żadnych tutaj kart specjalnych. Tak to, moi drodzy, wygląda na chwilę obecną. Można powiedzieć, że no pół albumu już jest. Lecimy dalej. To wszystko na dzisiejszym odcinku. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.